Witam Was, jestem Bartek. Postanowiłem kontynuować cykl prezentacji różnych ROMów dla Nexusa 5. Tak więc dzisiaj przyjrzymy się bliżej CyanogenModowi w edycji 11, która jest oparta o wersję Androida 4.4 KitKat. Będzie tutaj troszeczkę więcej mówienia niż w przypadku Paranoida, ponieważ sam ROM posiada dużo więcej możliwości według mnie. Jak możecie zobaczyć, mam tutaj już uruchomiony taki dość ciekawy motyw. To się nazywa bodajże Flux. Wrzucę Wam tam do opisu link w razie czego. No i dobra, przeszedłem do ustawień właśnie, żeby pokazać Wam różne możliwości tego systemu. I zacznijmy sobie od zakładki ekran blokady. I tu się pojawia taka ciekawa opcja jak skróty ekranu blokady. Dzięki temu, jeśli nie używamy jakiegoś wzoru lub kodu do odblokowywania naszego urządzenia, możemy w bardzo szybki sposób sobie zaprogramować przejście do różnych wybranych przez nas lub najczęściej używanych przez nas aplikacji. Bardzo mi się podoba ta rzecz, gdybym nie używał po prostu tego wzoru, to myślę, że to by była bardzo ciekawa opcja dla mnie. Kolejna to oczywiście motywy, to niewiele się zmieniło w porównaniu do Paranoida. Mamy pasek stanu i tutaj mi się bardzo podoba to, że mamy możliwość wyboru, gdzie ma się wyświetlać zegar. Ja mam oczywiście wyśrodkowany, ale można go sobie zupełnie ukryć lub po prostu, żeby był w domyślnym miejscu, tak jak w stokowym systemie. Mamy możliwość też wyboru, jaki ma być wskaźnik zasięgu, może być też ukryty, ikona, tekst, więc też mi się to podoba. Tego właśnie nie zaznaczyłem, to jest sterowanie jasnością, że jeśli właśnie tak sobie ściągniemy belkę, przyciskając, to możemy sobie właśnie zmieniać jasność ekranu. Jest też opcja dwukrotnego naciśnięcia belki powiadomień, aby telefon się uśpił. Dobra. Tak więc kolejnymi opcjami jest pasek powiadomień. Tutaj również mamy możliwość ustawienia różnych rzeczy, jak na przykład ten przesuwany taki pasek z przełącznikami, który znamy na przykład z Galaxy S5 lub innych Samsungów. I tutaj też jest parę innych fajnych opcji. Dalej dźwięk, wyświetlacz, tutaj się niewiele zmieniło, ale mamy też przyciski. I mamy możliwość właśnie edytowania przycisków nawigacyjnych. Tylko muszę znaleźć właśnie tą opcję. O, to jest właśnie to, przyciski i ich układ. Odblokowujemy sobie po prostu układ tych przycisków i możemy je sobie, jak możecie, w dowolny sposób przemieszczać lub dodawać jakieś inne. Tak więc tak to właśnie wygląda. Mamy także możliwość tutaj edytowania przełączników przy tej możliwości uruchomienia jakby Google Now, tak więc możemy sobie zaprogramować, żeby bezpośrednio nas przenosiło do właśnie Google Now, ale także tutaj sobie ustawiłem, żeby miał szybki dostęp do latarki. Bardzo mi się to podoba, a także bardzo szybki sposób do wyciszenia telefonu, ponieważ często muszę właśnie wyciszać telefon i w ten sposób mogę naprawdę w bardzo szybki sposób to po prostu zmienić. No i dalej mamy już chyba koniec tych takich ciekawszych opcji. Wiem, że jeszcze są tutaj profile, tylko nie mogę właśnie zlokalizować tej opcji tutaj w ustawieniach. Ale po prostu możemy tam sobie zaprogramować różne profile, po prostu jeśli chodzi o dźwięk, inne tego typu rzeczy. To, co mi się również spodobało w CyanogenModzie, to to, że często są wydawane różne aktualizacje tych ROMów i nie musimy ich po prostu osobno wgrywać przez recovery, tylko po prostu w formie jakby aktualizacji OTA możemy to sobie zainstalować. To, co mnie naprawdę bardzo zaskoczyło, to jak bateria działa w Nexusie 5 właśnie przy pracy z tym systemem. Moim zdaniem na żadnym innym ROMie nie byłem w stanie uzyskać powyżej 2 godzin na podświetlonym ekranie. I ja wiem, że to jest mizerny wynik, ale takie właśnie wyniki uzyskiwał mój Nexus 5 i maksymalnie co z niego wyciskałem na przykład na Developer Preview Androida L to było około 1,5 godziny, a tutaj uzyskałem ponad 2 godziny, tak więc to jest moim zdaniem dużo lepszy wynik w porównaniu z innymi właśnie ROMami. No i to było chyba na tyle w kwestii CyanogenModa. Jestem dużo bardziej zadowolony, szczerze powiedziawszy, niż z Paranoida. Chyba dlatego, że właśnie mamy tutaj dużo więcej tych jakichś opcji konfiguracji tego systemu, zmiany różnych rzeczy, tak więc oczywiście serdecznie Wam polecam ten ROM, a ja się tymczasem z Wami żegnam. Pozdrawiam Was, na razie.